Mówiąc szczerze, obawiam się trochę tego mojego wykonania.
Teraz musisz zaśpiewać pełnym głosem. Wiem, że jest późno, ale musimy...
Nie no, ale nie umiem tak.
No to spróbuj.
Coś mnie dusi w tej tonacji. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Oczywiście, że się sprzeczamy. Ważne są tylko te dni. Słuchaj mnie, Krzysiu.
Słucham, słucham.
Nie słuchasz, patrzysz się w podłogę. Mogę nawet zaryzykować stwierdzenie, że jak włoskie małżeństwo.
Ważne są tylko te dni, ważne są tylko te dni, których jeszcze...
Nie, ważne są tylko... Długa samogłoska. Tak, tak właśnie uczeń poważnie traktuje nauczyciela.
No my mamy bardzo często rozbieżności, jeżeli chodzi o myślenie na temat śpiewania i tego, jak to ma brzmieć, jak to ma wyglądać. I tu w muzyce też musi być poezja.
No i tutaj, no... Ale będzie, na razie ustalamy tempo, żeby nam się dobrze śpiewało. Myślę, że my dążymy mimo wszystko do tego samego celu. Czasem po prostu chcemy użyć innych środków. Ważne są
W ustalaniu aranżacji tej piosenki każdy miał inną wizję i mnie się też wydaje, że ja dopiero będę wiedział, jaka powinna być forma i jak to powinno być zaśpiewane w sobotę po programie.